Samsung Omnia dwa. Konfiguracja Bluetooth. Łączenie z innymi urządzeniami Bluetooth. Upewnij się, że Bluetooth został włączony. Sygnalizuje to ikona na górze ekranu. Jeżeli Bluetooth jest wyłączony, a nie wiesz, jak go włączyć, skorzystaj z rozdziału Włączanie protokołu Bluetooth. Po włączeniu protokołu Bluetooth telefon automatycznie wyszuka wszystkie dostępne urządzenia w pobliżu. Sygnalizuje to pulsująca ikona telefonu. Telefon wyświetla znalezione urządzenie w postaci małych ikon znajdujących się wokół ikony telefonu. Jeżeli chcesz ponowić wyszukiwanie, kliknij Szukaj. Aby połączyć telefon z wybranym urządzeniem, przeciągnij ikonę urządzenia na ikonę telefonu. Aby nawiązać bezpieczne połączenie, wpisz hasło od jednej do szesnastu cyfr. Urządzenie, z którym się łączysz, poprosi Cię o wpisanie hasła. Wpisz wcześniej wybrane hasło w urządzeniu, z którym się łączysz. Jeżeli łączysz się z zestawem słuchawkowym lub głośno mówiącym, możesz użyć stałego hasła, na przykład jeden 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 jeden. Aby wybrać konkretną usługę połączenia, kliknij ikonę połączonego urządzenia i wybierz jedną lub więcej z wyświetlonych funkcji. Urządzenie, z którym się łączysz, poprosi o zezwolenie na udostępnienie. Aby zakończyć połączenie, przyciśnij podświetloną ikonę telefonu. Aby powrócić do ekranu startowego, kliknij trzykrotnie klawisz w prawym górnym rogu ekranu.